Chodźcie, pokażę Wam teraz, jak wygląda nowy kemping Osada Zborów w Podlesicach.
A teraz pokażę Wam, jak wyglądają baseny na osadzie Zborów.
Zobaczcie, na tym kempingu testujemy tutaj takie rozwiązanie, stację zasilania. Takie okno z wentylatorem Plus Fan, ale powiem Wam, że do końca nie jestem zadowolony z tego rozwiązania. Cześć, witajcie na kanale Misja Nieznane.
Cześć.
Dzisiaj zabieramy Was do serca Jury Krakowsko-Częstochowskiej, do Podlesic.
Sprawdzimy nowy, podobno wypasiony kemping Osada Zborów. Pokażemy Wam, jak to u nas, dokładnie jak on wygląda, co oferuje, ale nie zabraknie też kamperowego życia. Jeśli lubicie rodzinne przygody, zostańcie z nami do końca. Właśnie wjeżdżamy już na kemping Osada Zborów. Tak to i wygląda ta droga. Zaraz Rafał pójdzie do recepcji nas zameldować. Ona jest tutaj w tym budyneczku po lewej stronie.
2,4 km.
Dojeżdżamy do szlabanu, który ma nam się otworzyć automatycznie. Zaraz zobaczymy, czy to działa. Działa. Wjeżdżamy. Jeszcze, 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 jeszcze troszkę. Dobra. Jesteś na trzecim.
Słuchajcie, tak jesteśmy ostatecznie rozstawieni. Pierwsze wrażenia z kempingu bardzo fajne. Jutro idziemy na baseny, zobaczymy, jak to wszystko tutaj wygląda i zdamy Wam relację. Cześć, witajcie w nowym dniu z kempingu Osada Zborów w Podlesicach. Pogoda dzisiaj śliczna, zapowiada się bardzo fajny dzionek. Dzisiaj mamy w planach oczywiście baseny, chcemy zobaczyć, jak to tutaj wygląda. No i pokażę Wam dokładnie cały ten kemping, bo już tak wstępnie się z nim zapoznałem i powiem Wam, że naprawdę fajne miejsce, więc nie przedłużam, pijemy kawkę i zaczynamy dzień.
A teraz pokażę Wam, jak wyglądają baseny na osadzie Zborów. Jestem jeszcze przed otwarciem. Tutaj mamy basen główny, taki mostek, z którego jest deszczownica, podgrzewana woda, 1,20 m z tej strony głębokości. Obok basenów masę leżaków z parasolami. Do 27 czerwca jest to w cenie biletu basenowego. Po 27 czerwca będzie na to dodatkowa opłata. Nam strefa dziecięca, mniejsze zjeżdżalnie, niebieska, różowa i fioletowa, do takiego brodzika 30 cm. Malutka zjeżdżalnia, psikawki różnego rodzaju i zjeżdżalnie przede mną, takie już większe, na których można zjeżdżać normalnie i pontonami. Taka zielona i pomarańczowa, taka otwarta. A obok mnie jeszcze jacuzzi, punkt medyczny, baseny nieduże, ale woda podgrzewana i tak wygląda cały obiekt.
Chodźcie, pokażę Wam teraz, jak wygląda nowy kemping Osada Zborów w Podlesicach. Kemping znajduje się tutaj przy dość takiej ruchliwej drodze, natomiast jest on tam umiejscowiony w głębi tego terenu. Wjeżdżamy tutaj z tej głównej bramy. Ten budynek to restauracja, w środku znajduje się też recepcja. Obok jest też plac zabaw, który pokażę Wam później Marcelina. Tutaj w tym budynku, zaraz przy wjeździe za bramą, znajduje się recepcja. I po zameldowaniu się jedziemy prosto w stronę tamtego szlabanu. Podczas meldowania w recepcji podajemy numer rejestracyjny naszego samochodu, więc ten szlaban otworzy nam się już automatycznie. No i tuż za szlabanem, tutaj po lewej stronie mamy budynek sanitariatów. No i w głębi cały teren kempingu.
A tak wygląda mapa kempingu. A tutaj zobaczcie, jaki jest konkretny punkt serwisowy dla kamperów. 3 stanowiska, zadaszony, dwa słupki kamper systemu z szufladami do opróżnienia kasety WC, możliwość napełnienia wody. No powiem Wam, że naprawdę solidnie to wygląda. 3 stanowiska, tak naprawdę to nie pamiętam, żeby nawet na jakimś takim konkretnym chorwackim kempingu były. Ostatnio byliśmy na Zatonie, na Straśko i tam stanowisko zawsze takie do serwisowania kamperów jest jedno. A tutaj na naszym polskim, no świetnym kempingu mamy takie stanowiska aż 3. Na kempingu co kawałek mamy rozmieszczone takie słupki kamper systemu, do których możemy się podłączyć, jeśli potrzebujemy prądu. Będzie nam potrzebna przejściówka, ta na 3 bolce i musimy zapamiętać literkę i cyfrę, do którego gniazdka chcemy się przyłączyć i potem opłacamy za ten prąd przy głównym słupku kamper systemu, tam przy punkcie serwisowym, zaraz przy wjeździe na kemping. Tutaj przy punkcie serwisowym, na tych dwóch słupkach z kamper systemu możemy dokonać opłaty za prąd. No i też wyboru tego gniazdka, do którego chcemy się podłączyć. Opłata za prąd wynosi złotówkę za jedną godzinę. Tutaj po naciśnięciu tego guzika wybierz sekcję, wybieramy literkę, jaka znajduje się na naszym słupku, do którego będziemy się podłączać, a tutaj wybieramy numer gniazdka.
Teraz pokażę Wam, jak wygląda plac zabaw. Na tym kempingu jest usytuowany obok restauracji, także z restauracji możemy widzieć dzieci bawiące się na placu. Mamy tutaj tyrolkę, taką karuzelę, zjeżdżalnię i huśtawki. Jest też taka z zjeżdżalniami przeplotnia. W osadzie Zborów znajduje się też klimatyczna restauracja. Rano są serwowane śniadania. W ciągu dnia mamy menu obiadowe. Kosztuje ono 37 zł za zupę i drugie danie. Każdego dnia inne, a tutaj jest stała oferta. Gofry, lody, napoje. Jak tutaj takie ceny. I tak tutaj to wygląda. Tak wyglądają damskie sanitariaty. Tutaj mamy stanowiska umywalek, toalety.
I tak wyglądają damskie prysznice. Coś takiego. I tutaj mamy impulsy. Jeden impuls 30 sekund. Dostajemy kartę w recepcji i prysznic jest limitowany. A jeśli braknie nam impulsów na karcie, to i przed sanitariatami właśnie mamy takie doładowanie kart prysznicowych. Wprowadzamy kartę, ustawiamy kwotę i można zapłacić kartą, doładować sobie te impulsy prysznicowe.
Pokażę Wam teraz jeszcze, jak tutaj wygląda sytuacja z prysznicami, bo podczas rejestracji otrzymujemy taką kartę prysznicową i instrukcję, jak mamy jej użyć. I zaraz pójdziemy pod prysznicę i pokażę Wam, jak to tam wygląda. W każdej kabinie prysznicowej mamy taki automat, do którego przykładamy kartę. Pojawia nam się teraz liczba impulsów, którą mamy jeszcze dostępną na naszej karcie. Wybieramy sobie, ile chcemy impulsów zużyć. Jeden impuls to 30 sekund. Przykładamy drugi raz i w tym momencie uruchamia nam się woda pod prysznicem. Nie ma tutaj wody na kempingu, na parcelach, więc muszę iść tam do punktu serwisowego, nalać do bańki i takiej wody na kawę i herbatę.
Jeśli chodzi o kemping, jest w bardzo fajnym miejscu, w takim lasku. Jest bardzo zielono, piękna trawka i co kawałek są takie wiaty, altanki takie do siedzenia, tak wyglądają. Jest ich sporo. Teren, tak jak mówię, zielony. Mimo że jest nieparcelowany, bardzo fajnie to wygląda. Można sobie stawać gdzie się chce. Wzdłuż tej drogi mamy różne takie tablice z różnymi ciekawostkami. Tutaj akurat mamy lekcję dendrologii. Co kawałek są jakieś inne. Dzieciaki mogą sobie przechodzić, poczytać, czegoś się nowego dowiedzieć. Są ławki, no i wzdłuż całego kempingu jest taka droga. Każdy się rozstawia według uznania, natomiast jest to dosyć tak usystematyzowane wzdłuż drogi, namioty między drzewami. Bardzo fajny klimat, jest taki lasek. Tutaj przede mną znajdują się też dwa miejsca na ogniska, ławeczki i wykostkowane takie miejsce. Na tym słupku możemy zobaczyć, co obok się znajduje. Tu mamy mur skał Rzędkowickich, bramę Twardowskiego, maczugę Herkulesa i okiennik wielki. A tutaj mamy tablicę, która mówi o rezerwacie przyrody, właśnie Góra Zborów, zwana też Berkową Górą. I tutaj mamy pokazaną, jak wygląda i skąd wzięła się właśnie nazwa Osada Zborów od tej góry. Tuż za kempingiem, obok basenów, powstaje nowy hotel, jakiś większy ze spa, tak to mi mówił kierownik. W tej chwili budowa jest w toku, mimo soboty ekipa pracuje, ale nie jest to jakieś uciążliwe Dla gości kempingu nie słychać. My stoimy z tyłu, więc tym bardziej nam to nie przeszkadza. A będzie tutaj coś nowego. Pierwszy hotel znajduje się nad recepcją w tym budynku recepcji i restauracji.
Zobaczcie, na tym kempingu testujemy tutaj takie rozwiązanie, stację zasilania Fossibot, którą niedawno kupiliśmy. Nie podłączaliśmy się tutaj na kempingu do prądu, pomimo że on jest tutaj w takiej rozsądnej cenie. Natomiast przed naszym wyjazdem do Grecji w te wakacje chciałem przetestować, jak ta stacja będzie nam się sprawować tutaj razem z kostkarką do lodu. I powiem Wam, wczoraj pierwsze uruchomienie, około 3-4 godzin pracowała. Dzisiaj też już kilka godzin te kostki lodu nam tutaj produkuje. No właśnie się włączyła. I powiem Wam, że jak na tą chwilę bardzo fajnie to działa. Mniej więcej taki pobór średni prądu jest około 70-80 W. Nie wiem, czemu tak pokazuję, bo na samej kostkarce jest tam 150. Czy Fossibot tutaj przekłamuje, jak to naprawdę wygląda. Natomiast no, zostało nam jeszcze 76% tej stacji ładowania. Na koniec tego weekendu zdam Wam relację, jak tego prądu, jak nam to wystarczyło. No ale myślę, że będzie się to dość fajnie spisywało na takim greckim wyjeździe, gdzie tych nocy na dziko będziemy chcieli kilka zaliczyć i wtedy korzystać z tych kostek lodu. Mieliśmy tutaj też w oknie dachowym takie wentylatory firmy Titan. Zmieniłem to na takie okno z wentylatorem Plus Fan, ale powiem Wam, że do końca nie jestem zadowolony z tego rozwiązania. Z jednej strony fajnie, bo jest tutaj taka roletka, gdzie można sobie to okno przysłonić. Tutaj mamy możliwość ustawienia automatycznego, kiedy ten wentylator się włącza, wyłącza. Jest też oświetlenie. Można włączyć, że to powietrze będzie wyciągane lub wdmuchiwane do kampera. No i oczywiście włączyć i wyłączyć. Natomiast co mi się tutaj nie podoba, zobaczcie, w tym momencie mam to okno otwarte. I jak podejdę do panelu sterowania w kamperze, wyłączę sobie tutaj prąd. I wyobraźcie sobie, że wchodzę teraz do kampera, włączam znowu 12 V, to to okno automatycznie się zamyka. Czyli w tym momencie wypadałoby znowu je włączyć, otworzyć. Z jednej strony taka prosta niedogodność, ale cały ten dźwięk w momencie, kiedy na przykład Emilia śpi, no nie do końca mi odpowiada, dlatego będę to przerabiał. Podłączę ten wentylator pod stałe 12 V. No i wtedy mam nadzieję, że już ten problem zniknie. Do Plusfana jest tutaj w zestawie pilot do sterowania. Możemy sobie tutaj zwiększyć prędkość pracy wentylatora. Co fajne, co 10%, czyli tak naprawdę mamy tutaj 10 prędkości sterowania tym wentylatorem. Możemy sobie w automacie, tak jak już Wam mówiłem, ustawić temperaturę W jakiej ten wentylator ma nam się załączyć, wyłączyć również. Możliwość tutaj właśnie wdmuchiwania i wyciągania tego powietrza. No i oczywiście włączenie i wyłączenie oświetlenia. Sam wentylator pracuje naprawdę cicho. Pokażę Wam tutaj teraz na przykład na 30, no powiedzmy 50 nawet procentach. Posłuchajcie. Teraz zwiększam na 60, 70, 80. No teraz zaczyna go już być słychać. 90. No i 100. To już naprawdę go słychać, ale zobaczcie, gdybyśmy go na przykład tak sobie dali, nie wiem, na 20%, tak jak w tym momencie, no to praktycznie wentylator jest w ogóle niesłyszalny. Jedyne co słyszę tam w oddali to kostkarkę, która w tym momencie pracuje.
Wyszło słoneczko, zrobiło się ciepło, więc idziemy na baseny, zobaczymy, jak wyglądają. Emilia już oczywiście nie mogła się doczekać, więc <laughs> tak, wypruła przed nami.
Pobiegła pierwsza.
Idziemy skorzystać trochę słonka i podgrzewanych basenów, bo takie podobne są.
3 razy jest to wejście, wyjście?
Trzy razy można wejść.
Tak, na każdej opasce jest ze trzy razy można wejść.
Dobrze, dobrze, dziękujemy.
Pewnie, że tak. Dzięki.
Idziemy teraz na basenach na obiad. Tutaj jest bar przy basenie. Idziemy zobaczyć, co tam możemy dobrego zjeść. Zamówiliśmy 3 razy zestaw dnia, gdzie jest zupa koperkowa, ziemniaczki, schabowy i surówka. Emilii domówiliśmy frytki, bo nie da się zamieniać w zestawie. Raz Pepsi, 2 razy woda i zapłaciliśmy 146 zł. Można to zamówić właśnie w tym barze basenowym. Są tutaj też fast foody, pizza.
Teraz mi się nie przewróci. Fajnie to w sumie wygląda.
No.
1, 2, 3 i 3 zupki.
Spróbuj zupkę.
To ja spróbuję, choć raczej nie ten cały i tak.
No spróbuj.
I tak nawet jak nie smaku, to mi ten.
Są już nasze dania. Tak wygląda zupka, miseczka i tak wygląda ten obiad dnia. Suróweczka z marchewki, ziemniaczki z koperkiem i schabowe. To zajadamy.
Nie wiem, jak to będzie tutaj na kempingu w lipcu i w sierpniu z miejscami, ale teraz Wam powiem, spaceruję tak po kempingu. Mamy sobotę po południu, bardzo ładny weekend, jest cieplutko i słonecznie, a tych miejsc jeszcze tak do zatrzymania się jest naprawdę sporo. Na pewno w takie upalne okresy to bardzo fajne miejsce, ponieważ jest tutaj mnóstwo drzew, więc można sobie w łatwy sposób wybrać jakieś zacienione miejsce. Tutaj zobaczcie, jaka fajna zielona polanka do rozbicia się namiotem. No w sumie kamperem tutaj między tymi drzewami też można by wjechać, ale trochę jest teren nierówny, więc chyba tak najlepiej byłoby namiotem, chociaż w sumie <laughs> też krzywo by było spać w namiocie. Słonko nam tu teraz mocno na kampera grzeje, ale markizy nie rozkładamy, bo jednak po tym wspaniałym maju i czerwcu tego słonka nam brakuje, więc smażymy się tak jak teraz.
Wróciliśmy z basenów, więc teraz pora na przygotowanie kolacji. Kiełbaska, kukurydza, mamy taki fajny jeszcze camembert z sosem żurawinowym i dorobimy do tego jakąś sałatkę, także szykujemy. Kemping jest super, ale na słupkach tych prądowych nie ma wody, jest dopiero tam, gdzie jest rzut szare i te główne słupki, więc posiłkujemy się taką bańką, opłukam sobie tej rzeczy zamiast biegać aż do tamtego miejsca.
Dzisiejsze słońce nas natchnęło Grecją, więc zamarzyła nam się sałatka grecka, więc taką zrobimy a la grecką. Mamy fetę, oliweczki, pomidorki, czerwoną cebulkę, więc będzie do grilla sałatka. I ostatni składnik to ser feta. Sól, pieprz i jeszcze mamy grecką oliwę. Została nam z zeszłego roku z kempingu Meltemi, więc poczujemy się jak w Grecji. No i gotowe. Czekamy na kiełbaskę. Ser niestety już przerost formę nad treścią, <laughs> chowam do lodówki, bo jednak tego za dużo. Kolacja już gotowa, więc nakładam. Na nas kiełbaska, sałatka grecka, dla Emilii kukurydza, ale gdzieś biega z koleżankami, więc będzie jadła później. A my już zajadamy, bo jesteśmy głodni.
Był czas na relaks, to teraz z taką furą do zmywania naczyń idę.
Cześć, witajcie w ten niedzielny poranek. Szybki spacer z Suzy, pogoda piękna, więc skorzystamy dzisiaj jeszcze z basenów. Fajne jest to, że mimo że doba jest do 14, już wiemy, że możemy wyjechać trochę później, więc skorzystamy chyba o 15, więc skorzystamy sobie jeszcze z tego dnia.
O 15, nie? O 15. Wracam z basenów do kampera, wyprowadzę Suzy i zabieram się za pakowanie. Dziewczyny jeszcze zostały na basenie, żeby wykorzystać tą świetną pogodę najdłużej jak się da. Powiem Wam, że kostkarka i stacja zasilania dzielnie pracują cały weekend. Mamy teraz godzinę 15:20, niedziela, i zostało w stacji zasilania 47%. Aktualny pobór prądu to 101 W. Ona oczywiście pracuje cyklicznie, więc ten pobór jest tylko wtedy, kiedy faktycznie te kostki robi, bo potem jak cały ten pojemniczek już jest napełniony kostkami, no to się wyłącza i przez pewien czas, czasami nawet i około godziny nie pracuje. Weekend jak to weekend, szybko się skończył, ale Osada Zborów w Podlesicach to naprawdę ciekawa opcja na szybki wypad. Zwłaszcza gdy tak jak w naszym przypadku, mamy tu tylko godzinę drogi kamperem. To nowe, świeże miejsce z dużym potencjałem. Infrastruktura kempingowa jest nowoczesna i dobrze przemyślana. Są podłączenia do prądu, choć aktualnie brakuje jeszcze punktów z wodą na samym polu. Ale według zapowiedzi ma się to wkrótce zmienić. Na dzieci czeka duży plac zabaw i oczywiście baseny ze zjeżdżalniami. Restauracja ze śniadaniami w formie szwedzkiego stołu naprawdę nas pozytywnie zaskoczyła, bo jeszcze nie spotkaliśmy takiej opcji na kempingu w Polsce. Dla miłośników aktywnego wypoczynku wiadomo, szlak Orlich Gniazd, Góra Zborów czy Jaskinia Głęboka. A teraz kilka słów o cenach. Za nasz pobyt zapłaciliśmy 40 zł za postój kampera, 20 zł za osobę dorosłą, 10 zł za dziecko i 11 zł za psa. W sumie 101 zł za dobę. Baseny są dodatkowo płatne, ceny są różne, więc najlepiej sprawdzić aktualny cennik na stronie internetowej. W naszym przypadku całodniowy bilet kosztował około 100 zł. Podsumowując, to świetne miejsce na rodzinny wypad. Widać, że Osada Zborów dopiero się rozwija, ale według nas już teraz to jeden z najciekawszych kempingów w regionie. My z pewnością tu jeszcze wrócimy.
Nasz weekend już dobiegł końca, wracamy do domu. Kolejne nasze odcinki to już będą z naszych greckich wakacji kamperem. Także zapraszamy Was serdecznie do oglądania i do zobaczenia. Cześć!
Cześć!